Przebieg spotkania wskazywał, że było to łatwe do wygrania spotkanie. Jak oceni pan ten mecz?
Czy łatwe to, to na pewno nie, no bo nikt tu nie przyjechał po to, żeby oddawać punkty, tylko przyjechaliśmy i oni przyjechali po to, żeby się ścigać i no, biegi były wyrównane, także trzeba było się starać, nie można było odpuścić.
A jak jeździło się w parze z Robertem Kościechą?
Z każdym się jeździ dobrze, wiadomo, że czasami są jakieś nieporozumienia, ale to nie ma chyba pary, gdzie, gdzie by ktoś nie miał do kogoś pretensji, także tutaj nic nadzwyczajnego nie widzę.
Pana postawa wyglądała całkiem nieźle, biorąc pod uwagę, że ostatnio miał pan e, spore kłopoty sprzętowe, choćby w sparingu z Unibaxem.
Sparing i zawsze sparing i tak samo czy tam trening, no po to się trenuje, żeby coś sobie zobaczyć, żeby coś sprawdzić, tak samo po to są sparingi, a mecz już jest yy, tego weryfikacją także.
Z czego wynikały te problemy sprzętowe wtedy na tym sparingu?
A z czego? No, prądowe sprawy, sprawy też w jednym biegu, sprawy przełożeń, także takie tam różne rzeczy, te, te, no może nie testowałem, ale miałem założone nowe tłumiki wtedy i no nie pasowało tak poniekąd.